Taka rzecz, która mi się nasunęła pod uwagę, no to, że chyba raczej Tomasz Kafarski nie odejdzie od gry na trzech stoperów!
I gol! Jest 1-0. Nie minęło 90 sekund. Mamy bramkę, choć pytanie, czy tutaj ta euforia nie jest przedwczesna. Spójrzmy jeszcze raz na tę sytuację. Daleki wyrzut z autu. Zagrywał piłkę. No to był gol samobójczy.
Ale to był samobójczy, no właśnie.
Majsa Fal. Samobójcza bramka mimo rozpaczliwej interwencji. 7. minuta spotkania. Próbuje otrząsnąć się zespół gości. To było dobre, dalekie wyrzucenie piłki. Wypożyczony z Legii Warszawa, teraz grający na poziomie Ekstraklasy. Komar też tutaj spisuje się całkiem nieźle. Będzie miał okazję i zespół Sandecji, jest rzut karny. Szybko odpowiedzieli już w 7. minucie Jakub Wróbel. Coraz mocniej pada w Małopolsce. Jakub Wróbel wywalczył rzut karny w ostatniej ligowej kolejce. Sandecja w Głogowie nie wykorzystała jedenastki. Maciej Mas wprowadzony w drugiej połowie uderzył z 11 metrów w zewnętrzną część słupka. To jest jeszcze raz ta sytuacja. Kościal, Wróbel. No i Jakub Wróbel kontra Kevin Komar.
No, w rękę Sołowieja, tak.
Mają okazję gospodarze tej konfrontacji, bo nie gospodarze tego obiektu doprowadzić do wyrównania. Wróbel! Jest gol, pewnie wykonana jedenastka przez napastnika drużyny Sandecja, więc bardzo szybko odpowiedzieli Sączersi na to trafienie drużyny Puszczy. Mamy remis w Niepołomicach 1-1.
No bardzo pewny strzał, lewa noga.
Majsy Fola, ale był to gol samobójczy, a przed momentem do wyrównania doprowadził, pewnie wykorzystując jedenastkę, Jakub Wróbel. Jaka sytuacja? Gramy dalej. Na razie nie przerywa gry arbiter, choć teraz jest gwizdek, leży na boisku
No patrzmy raz jeszcze, tak, tu było
Rok Kidrić czy też Lucjan Klisiewicz. Natomiast spójrzmy jeszcze raz na tę sytuację.
dośrodkowanie, no i tutaj zahaczony od tyłu Klisiewicz, zdaje się, tak, z numerem 18.
20 kwietnia, więc w czwartek będzie obchodził 21. urodziny. Ma szansę zrobić sobie prezent. Klisiewicz broni znakomicie uderzenie.
Gracza Puszczy Karl Romet Nom. On już w swoim debiucie obronił dwa rzuty karne z rzędu. Co ciekawe, wtedy z Odrą Opole, ale za każdym razem wychodził przed linię. Czy teraz też popełnił ten błąd, czy też nie?
No tak pokazywał sędzia Musiał.
Ten sam błąd, który popełnił z Odrą.
Ta żółta kartka.
Spójrzmy, teraz już zmiana egzekutora. Rok Kidrić. Kidrić nie pomylił się z 11 metrów. Trafia do bramki. 15. minuta spotkania i przyjezdni, no nie, goście tego spotkania u siebie ponownie na prowadzeniu.
Nie Klisiewicz, to Kidricz. Popatrzmy raz jeszcze, no ten oczywiście bardzo pewnie bardzo ważnej porażce ze Skrą, bo walczyły ze sobą dwa zespoły z dołu tabeli, ale teraz popatrzmy.
Tymczasem Klisiewicz, Nom z problemami. Kramarz. Podłączył się Stępień bez przyjęcia w pole karne i mamy uderzenie głową celne Kidricia. Wróbel wygrał walkę o piłkę ze Stępniem. No i teraz jest okazja dla drużyny Sandecji. Wydawało się, że być może zagra tutaj od pierwszej minuty Michał Walski. Toporkiewicz faulowany przez Dominika Frelka. Jakub Wróbel technicznie, ale przeniósł piłkę nad bramką, zdobywca gola dla Sandecji. W obecnym sezonie Fortuna pierwszej lidze. No, dziś Sandecja gra w Niepołomicach, ale Sandecja jest gospodarzem tego spotkania. Będzie tylko rzut rożny. To była doskonała okazja.
Martin Kosztal chyba strzelał, pokazywano nam oczywiście słaby, ale wydaje mi się, że to właśnie Kosztal uderzał piłkę. Popatrzmy raz jeszcze, tutaj wbiegający w pole karne. Trudno się gra, no Puszcza wie jak grać na tym stadionie, stąd ten super bilans.
Teraz piłka w pole karne z takiego półwoleja. Złożył się do tego strzału Jakub Wróbel.
Drugi mecz dopiero kadencji Kafarskiego, 4 punkty zdobyte w tych dwóch pierwszych meczach.
Nie wiem, czy tu był spalony, czy też nie. Kramarz, gol! Ale jest chorągiewka w górze sędziego asystenta. Będzie sprawdzana ta sytuacja. Odpowiedź od sędziów VAR Sebastiana Jarzębaka i Daniela Kruczyńskiego.
No ja nie wiem, jestem pełen wątpliwości, czy tutaj była pozycja spalona.
Dlatego mamy VAR. Teraz jest gol, a więc bramka, gol i wynik 3-1 dla przyjezdnych, ale gospodarze tego obiektu.
No nie, nie ma tu spalonego. Oczywiście, no tak jak od początku mówiliśmy, no tam po prostu był Kramarz w linii z... No to był chyba Peter Bućko.
Przerwany, bo rasistowskie okrzyki względem Majsy Fala, no ale Zinterpretowano ten mecz jako walkover. Pierwsza szansa po przerwie.
No i Sandecja znowu na połowie przeciwnika już pod polem karnym.
Kościal. Toporkiewicz, Wróbel bardzo ładnie z półwoleja lewą nogą uderzał 29-letni napastnik. On tam przez dwa mecze pauzował z drobnym urazem. Ale Kościala pamiętamy z gry w Jagiellonii. Wiśle teraz po koźle. Ładnie uderzona piłka przez Martina Kościala na historyczne baraże. Jeżeli chodzi o zespół z Niepołomic, było groźniej teraz tutaj Lucjan Klisiewicz, bardzo bliski zdobycia gola. Dariusz Pawłowski, 67. minuta, daleki wyrzut. Jeszcze składał się Kirs, reklamują zagranie ręką. Tam była ręka po tym zagraniu Kirsa. Ręka przy ciele i jeszcze raz widzimy to daleki wyrzut Pawłowskiego. Boczek, Kirs. No właśnie, czy to Sołowiej był chyba? Nie ma Mrozińskiego, jest kontuzjowany Bartosz Thiago. Dlatego dziś za kartki pauzują Koj, Wojcinowicz i Hajda, a tu Ciakan.
No, dobre uderzenie Psiakan.
Lewego pomocnika. Chyba tak, bardziej mi się wydaje, bo to jest gracz operujący lewą nogą. Dalekie wybicie piłki przez Noma, okazję ma Wróbel. Wróbel! Zaplątał się jeszcze Wróbel, ależ kiks!
Zaraz zobaczymy to raz jeszcze. No tak, ale to oczywiście była okazja na 2. 2 dla Sandecji. Popatrzmy raz jeszcze. No tutaj ewidentnie, tak powiem potocznie, machnął się Wróbel. Widzieliśmy, że piłka zaplątała mu się między nogami
W następnej kolejce Puszcza zagra tutaj w sobotę z Apklanem Resovią o 18:00. Teraz uderzenie z dystansu i
do kapitana zespołu.
Mancoro do Toporkiewicza. Toporkiewicz minął się z piłką. Bramkarz zespołu Puszczy, ale bez konsekwencji i dla Kevina Komara, jak i jego kolegów. Teraz już pewnie chwyta futbolówkę w sezonie 19-20. To był mecz rozegrany w Nowym Sączu na stadionie imienia Ojca Augustynka. Wtedy Jose Embalo strzelił jedynego gola. Teraz Toporkiewicz i mamy gola! Gola kontaktowego. 85. minuta w trudnej pozycji. Krzysztof Toporkiewicz wpisał się na listę strzelców. Wrzucona piłka z prawej strony przez Tomasza Nawotkę i tu chyba Topalski, to Hubert Tomalski i przede wszystkim najpierw odpuścił krycie Tomalski, a nie zdążyłby zablokować środkowego pomocnika Sandecji.
GKS-u Tychy z GKS-em Katowice o 12:30 mecz w Polsacie Sport. Teraz okazja! Ależ miała Sandecja piłkę meczową młodziutkiego 19-letniego Kevina Komara. Jeszcze zamieszanie. Ciakan wybija piłkę. Jest pod bramką rywala Karrometnom. Ostatnia akcja Sandecji. Bronią się rozpaczliwie. Wybija piłkę Jakub Stedzi. Teraz już po raz ostatni w tym spotkaniu zagwizdał Tomasz Musiał.